Dobra, słuchajcie, kolejna szybka relacja yy, ze składania teraz już yy, komory. Słuchajcie, bajzel jest, no bo to, słuchajcie, tu są jakieś wkręciki, tam są nakręteczki, tam są części z samochodu. Tu mam już zawieszenie przygotowane do składania. Yy, tu już mamy wszystko gotowe, ciach, ciach. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, przez taką część, kurwa, przestałem składać zawieszenie, bo to przychodzi tutaj do drążka reakcyjnego, zaraz wam pokażę. Yy, tutaj, no i słuchajcie, bez tego nie złożycie tego. Później już wahaczy, z, że tak powiem, no, zwrotnicy. Słuchajcie, też mam wszystko pozakładane. Patrzcie, jak to kurde ładnie wygląda. No jest, słuchajcie, sztos. Ja tu powiem wam, mimo wszystko, że to robię, to jednak i tak zawsze się tym kurde jaram. Też mam wszystko zrobione. Yy, wyczyszczone, patrzcie tam. Wszystko jest kurde wymienione na ocynkowane elementy. Tak to sobie yy, wygląda. Słuchajcie, teraz właśnie mi przyszły ocynki. O, tu mam opaski. Tu mi przyszły yy, rozryszniki, alternatory i cała masa ocynków już yy, też na zapas do seków, bo słuchajcie, ja robię głównie ten model, więc części sobie tu gdzieś, to jest gdzieś do beczki, yy, a jakieś tam się kilka pierdół jest, yy, ale gen-, o, to też jest do beczki spornik yy, A B S-u. Także słuchajcie, też już będę się za beczkę brał. Już mam też wszystko gotowe, całe zawieszenie, także yy, też na dniach wrzu-, wrzucę filmiki. Ale słuchajcie, teraz tak czy tak yy, wracam, biorę się za robotę z tym. Po weekendzie wypoleruję pas, wlecą nowe naklejki. No słuchajcie, no będzie naprawdę sztos. Jeszcze muszę pomalować wentylator od klimatyzacji, serwo, więc yy, tu już wszystko pozakładane. Ciach, wszystko ładnie wymyte, wyczyszczone. Także no, powiem wam, że jestem naprawdę zadowolony. Więc yy, tak to wygląda. Jutro wrzucę filmik, już myślę z samochodem na kołach może. No, zamówiłem jeszcze tarcze, dzisiaj mają być. I klocki i... Aha, i jeszcze osuszacz do klimatyzacji. Także myślę, że będzie... No inaczej, na koniec przy-, przyszłego tygodnia samochód już będzie na bank gotowy z błotnikami, z lampami, ze wszystkim. Więc słuchajcie, to już jest taki moment, gdzie nie waży, czy, czy ci się chce, czy ci się nie chce. Yy, jest, są efekty i jest po prostu mm, chęć do roboty. Także dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam. Zabieram się za składanie, bo tak naprawdę te właśnie ocynki, opaski mnie trzymały, żeby to móc składać, żeby łożyska i tyle. Także dobra, słuchajcie, nie przedłużam, lecę z tematem.